Dzisiaj nie za bardzo miałam co nagrać w kuchni, bo ja tylko ugotowałam tą mieszankę kaszy z ryżem, jeszcze tam nie wiem, jakieś dodatki są, bo obiad mieliśmy od wczoraj. Dość sporo zostało, więc podzieliłam wszystkich. Bobiczek rano nie chciał jeść, ale jak zobaczył, że się kręcę w kuchni, to zjadł. No dobrze, bo on musi zawsze rano jeść, bo się źle czuje, jak nie zje. Rozłożyłam każdemu na talerz. Ja zjadłam sobie rano ten obiad, a chłopcy nie wiem kiedy. Każdy sobie odgrzał, kiedy chciał. Bo ja pojechałam do wnuka, o, tu kombinuję, mówię do niego, chodź, idziemy spać, a on nie. No nie, to nie. A Chmura dostała od nas ten materac, no to sobie śpi na nim, bardzo jej się spodobał, a wariatka nasza mnie namawia, żebym z nią wyszła. Jeszcze czego. Po drodze jak wracałam, to dostałam też takie darmowe jogurty. Troszeczkę było uszkodzone opakowanie, dlatego w pojemnik włożyłam. Ale pyszne, taki gęsty ten jeden, a resztę rzadszy, to taka fajna konsystencja wyszła. Dostałam też te sałaty i ogórki małosolne. Od razu spróbowałam, pyszne. Trochę są chyba po terminie dwa dni, ale powiem Wam, że są twardziutkie, fajne. No a to jest moja kolacja. No jak tu schudnąć? No jak tu schudnąć? Jak ja sobie... No ale musiałam, bo to też te ciasta dostałam. Zapomniałam powiedzieć, tylko chłopcy zabrali i oni zjedli część, a resztę zostało, to mówię zjem. No i tam kanapki jakieś, wiadomo. Ten ogórek oczywiście musiałam też zjeść, bo pyszny. A Bobik się prosi o jedzenie wieczorem, już nie jest.